Cześć, jeżeli chcesz zmienić swoją sylwetkę, zdrowie, samopoczucie, ale czujesz, że nie masz czasu, patrzysz w swój kalendarz i zastanawiasz się, jakim cudem wciśniesz tu jeszcze pięć godzin na siłownię, bo wiadomo, że dojazd, kąpiel i tak dalej, łącznie z treningiem, który wykonujemy trzy razy w tygodniu, zajmuje trochę czasu, to ten film jest dla Ciebie, dlatego że pokażę Ci, jak w dziewięćdziesiąt minut zrobić dokładnie to samo, co Twój kolega robi, chodząc na siłownię trzy razy w tygodniu, tylko że my nie będziemy chodzić na siłownię i zrobimy wszystko w domu. Więc nie przedłużając, bierzmy się do roboty. Co najważniejsze, osiągniemy przy tym te same efekty. Zaczniemy sobie od najcięższego ćwiczenia. Są to przysiady bułgarskie, które trenują zarówno przód uda, jak i tył uda, jak i poślad, czyli cała nasza duła, na, cały, na, cały nasz dół ciała będzie od razu przetrenowany i potem sobie przejdziemy na górę ciała. Więc zaczynamy od oparcia stopy o kanapę, albo stołek, albo krzesło, albo cokolwiek, co jest na wysokości mniej więcej kolan. Siadamy na tej stopie, prostujemy drugą nogę i opieramy się z powrotem na przedniej nodze. Tutaj jest dziewięćdziesiąt procent ciężaru ciała na tej przedniej nodze. Lekko się pochylamy, spinamy brzuch na około czterdzieści procent i zaczynamy pompować. Co jest ważne, to żeby zrobić pełen zakres ruchu, czyli żeby zejść do samego dołu, a następnie wstać na samą górę. Powtarzamy to osiem razy i kiedy powtórzę to osiem razy, o, i po ósmym razie zmieniam nogę, stawiam ją dokładnie w tym samym miejscu i zaczynam pompować drugą nogę. I również tutaj wykonuję osiem powtórzeń. Ok, skończyłem drugą nogę, czyli mamy łącznie jedną serię, bo jedna seria obejmuje obie nogi. Robimy dwie minuty przerwy i powtarzamy to samo jeszcze trzy razy, czyli mamy łącznie cztery serie po osiem powtórzeń na nogę. I teraz zrobimy super serię, to jest bardzo ważne, bo pozwoli nam to osiągnąć te same efekty, ale poświęcając dosłownie dwa razy mniej czasu. I robimy to w ten sposób, że zrobimy ćwiczenie na klatkę, a następnie od razu ćwiczenie na plecy i biceps. Czyli będziemy mieć całą górę ciała w dwóch ćwiczeniach, które robimy jedno po drugim. Dlatego, że to są zupełnie inne mięśnie, te ćwiczenia się nie wykluczają, nic nie tracimy, działając w ten sposób. I teraz, żeby mieć maksimum efektów z pompek, które będziemy robić, to wykonamy ich różne wariacje. Pod, zaatakujemy klatkę, tricepsy, barki pod różnymi kątami, żeby wywołać jak najlepszą i najszybszą adaptację. Więc zaczynamy sobie od wersji wąskiej. Ustawiamy ręce w ten sposób. Robimy pompkę, zmieniamy na klasyczną i na szeroką. Z powrotem klasyczna, wąska, klasyczna, szeroka. No i w ten sposób pompujemy, aż zrobimy trzy powtórzenia każdej wariacji, czyli łącznie będziemy mieć tutaj dwanaście pompek i to jest pierwsza seria. I teraz przechodzimy sobie od razu pod stół na plecy. Teraz potrzebujemy stabilnego stołu, łapiemy się z boku, podnosimy lekko miednicę do góry i zaczynamy się podciągać na sześć powtórzeń.
Dopiero kiedy skończę podciągać się pod stołem, to seria jest zakończona. Czyli robię pompki, od razu skakuję pod stół, lecę sześć podciągnięć i następnie rozpoczynam przerwę, która trwa dwie minuty i potem cykl się powtarza. Jeżeli pompki byłyby za ciężkie, to robimy pompki na kanapie, opierając się na kanapie albo na stole. Wykonujemy cztery takie serie łącznie. Jedna seria obejmuje zarówno pompki, jak i podciąganie pod stołem. I też nie, nie możemy zapomnieć o zdrowiu kręgosłupa. Często w pracy dużo siedzimy przed komputerem i również chcemy zadbać o kondycję kręgosłupa, a przy tym przetrenować brzuch, czyli bardziej go zarysować, bardziej zbudować te mięśnie, tak zwanego sześciopaka, czyli zamykamy dwie rzeczy w jednej, w jednym ćwiczeniu. I to jest tak zwana pozycja kraba, ale w wydłużonej wersji, w wydłużonym ruchu. I chodzi o to, że wstajemy jak najwyżej, żeby otworzyć klatkę, żeby zmobilizować kręgosłup. Mocno wypycham miednicę do góry, im wyżej, tym lepiej, ale też staram się zostać w swojej granicy komfortu, żeby też nie przesadzić, a następnie cofam miednicę jak najdalej do tyłu. Wtedy poczujecie bardzo mocne zaangażowanie brzucha. I z powrotem wracam jak najwyżej, za każdym razem staram się troszkę wyżej wstać i cofam też trochę dalej. Wykonuję osiem wolnych powtórzeń, po których następuje półtorej minuty przerwy i również wykonujemy cztery serie. To jest już cały trening, nie powinien on Tobie zająć więcej niż trzydzieści minut. Wykonujesz go trzy razy w tygodniu i po dwóch, trzech miesiącach zobaczysz już naprawdę fajne efekty. Jeśli chcesz być na bieżąco i dowiedzieć się, jak zrobić formę życia, nie poświęcając całego swojego dnia na spędzanie czasu w kuchni czy na siłowni, ale robiąc kilka rzeczy, które dadzą Ci maksimum korzyści, to zaobserwuj mój kanał po więcej.